Dobre momenty, jak fotografie, zbieram w swej głowie jak w starej szafie i tak płynie czas, nie dogania nas. Każdym z nas czas zatrzymuje się nieraz. Otoczeni sprzętem, upaleni skrętem, nagrywamy tę piosenkę. Łączymy style, mieszamy to tu, jak na imprezie trumki. Robimy miksa, zlewamy w jedną całość. Rap, reggae, hip-hop, warszawski folk, forma czysta. Rymu wielka rzeka jak Wisła płynie dzisiaj na Tarchominie. Wiesz, kto tu nie? Niedługo będzie znał dobrze moje imię. Jestem jak powietrz po nocnej zimie, jak śnieg w pędzącej lawinie, jak nowy film w starym kinie. Płynący sen nigdy nie zginie. Otwieram wino ze swoją dziewczyną. Chciałbym, żeby ten czas nie przeminął. Wszyscy razem. Otwieram wino ze swoją dziewczyną. Przy tobie jestem lepszym człowiekiem. Uwielbiam dbać o ciebie i o przyszłość. Przy tobie czasem staję się poetą. Śpiewaj rymami, to nie rzeczywistość. Uśmiechasz się do mnie, jak dotąd nikt. Jesteś jak tarcza, jesteś jak mistrz. Potrafisz ze mnie wydobyć głos. Umacniasz dobro, przeganiasz zło. Z twoją pomocą jest mi łatwiej żyć. Już nie chcę palić, już nie chcę pić. Ty jesteś blisko, więcej widzę i wiem. Wszystko się spełnia jak najlepszy sen. I nigdy nic już nie rozdzieli nas. Będziemy jak ogień, będziemy jak stal. I nie wywróci nas żadna z fal. Wszyscy będziemy jak ogień, będziemy jak stal.
Cześć, witam serdecznie całą Polonię z pięknego australijskiego miasta Sydney i z okolic. Nazywam się Sidney Polak. Tutaj mamy do czynienia z taką dość dużą zbieżnością mojego imienia z nazwą tego miasta, także jest mi bardzo miło, że zagościłem z koncertem. Moi znajomi w Polsce śmiali się, że Sidney pojechał do Sydney. Także bardzo fajnie to wyszło. Jestem w tym mieście już drugi raz w życiu, chociaż 4 lata temu, jak byłem pierwszy raz, byłem tylko kilka dni i zdążyłem się zorientować, że jest to bardzo fajne miasto, że w tym mieście jest wszystko, co człowiekowi potrzebne do szczęścia, czyli jest wielkomiejskość, a jednocześnie jest to miasto na tyle jakby fajnie położone i ma fajny klimat, że naprawdę bardzo przyjemnie jest tutaj żyć. I wtedy 4 lata temu sobie pomyślałem, że fajnie by było odwiedzić tutaj polski klub i zagrać, po prostu pochwalić się swoją twórczością.
Teraz taka okazja się po prostu pojawiła. Z Pauliną, z moją narzeczoną, postanowiliśmy spędzić urlop w Australii i zaraz po tym bardzo szybko powstał pomysł, że można by było tutaj zagrać w takim okrojonym składzie, nie z całym zespołem, ale w składzie sound systemowym. Właśnie moja Paulina jest DJ-em podczas tych koncertów. Koncerty w Australii, w takich najważniejszych miastach w Australii, więc graliśmy już koncert w Perth. Drugim koncertem jest właśnie dzisiejszy koncert australijski w Sydney, a za tydzień wybieramy się do Melbourne, do klubu Albion, gdzie też zagramy taki sam koncert sound systemowy. No co mogę powiedzieć? Sidney grał kilka razy, czyli ja <laughs> grałem kilka razy za granicą. Zawsze te koncerty dla Polonii, szczególnie tej dalszej, na przykład w Stanach Zjednoczonych byłem 2 razy albo 3, już nie pamiętam. To są takie wyjątkowe, wyjątkowe koncerty związane z tym, że ludzie nie przychodzą tylko po to, żeby posłuchać danego artysty, danego wokalisty, ale też jakby przychodzą na imprezę, która jest jakby z krwi i kości polska, że mogą się spotkać w swoim gronie, pobawić się przy polskich używkach, przy polskim piwie, przy polskiej wódce, przy polskim jedzeniu, bo oczywiście tutaj w klubie są te wszystkie rzeczy są serwowane, jest otwarta restauracja, która teraz pęka w szwach. Bardzo jest mi miło, że tutaj przyjechałem. Będę prezentował nagrania ze swoich 3 solowych płyt. Do tej pory wydałem 3 solowe płyty. Moja pierwsza płyta to był debiut w 2004 roku. Ona się spotkała z dość dobrym przyjęciem. Dostałem za nią 3 Fryderyki. To są takie najważniejsze nagrody muzyczne w naszym kraju. Pierwszy Fryderyk dostałem za autora tekstów, drugi za kompozytora, a trzeci w dziedzinie album roku muzyka alternatywna. No cóż mogę powiedzieć, ja wykonuję pewnego rodzaju połączenie muzyki hip-hopowej, muzyki reggae i muzyki folkowej. Można powiedzieć, że jest to dość alternatywne, bo chociaż niektóre piosenki zahaczają o pop, mam na przykład mój największy przebój Otwieram wino jest zdecydowanie piosenką popową, więc też tutaj tego gatunku się nie wstydzę i nie wstydzę nazywać swojej twórczości również twórczością popową. Generalnie pochodzę z miasta stołecznego Warszawa, z północnej części Warszawy, wychowałem się na Chomiczówce, cała moja rodzina pochodzi z Żoliborza. I jako nastolatek, jako licealista dostałem się do zespołu T.LOVE, bo ja jestem w ogóle perkusistą, gram na bębnach i w wieku 18 lat zacząłem grać w zespole T.LOVE. Muniek Staszczyk wtedy budował swój nowy warszawski skład i w roku 90 dokoptował mnie do zespołu. Od tego momentu jestem nieprzerwanie muzykiem tego zespołu. Od mniej więcej półtora roku zespół ma w tej chwili przerwę w koncertowaniu, jest zawieszony koncertowo, nie jest rozwiązany, jest zawieszony. Muniek robi swoją karierę solową, a ja dzięki temu, że jest przerwa w koncertach zespołu T.LOVE, mogłem tak naprawdę bardzo energicznie zająć się swoją karierą solową jako Sidney Polak i w roku 2018 Cały rok poświęciłem na zrobienie swojej trzeciej solowej płyty i pod koniec 2018 roku ona wyszła i właśnie w tej chwili ją promuję na koncertach w Polsce, na różnych festiwalach, dużych, mniejszych, w dużych salach, małych salach, w dużych, małych klubach, wszędzie gdzie się da, po prostu gramy piosenki z mojej trzeciej solowej płyty. Z tą płytą też przyjechałem tutaj do Sydney. Będę głównie grał piosenki z trzeciej płyty, ale też oczywiście będą piosenki z pierwszej i z drugiej. Wszystkie te trzy płyty będzie można po koncercie oczywiście kupić.
Będziemy jak ogień, będziemy jak stal. I nie wywróci nas żaden asfalt. Będziemy jak ogień, będziemy jak stal. Rano ci włączę słońce, ustawię je przy kawie, tu wzrok podniesiesz na mnie, jak Zofia Loren prawie. Chmurny ranek w Warszawie, odświeży cię jak rosa. Będziesz wyglądać świetnie w tych rozpuszczonych włosach. Ja zrobię ci śniadanie, egzamin z dobrych manier. Pójdziemy w miasto, tak gdzieś przed 11. Będziemy tam, baby, będziesz przede mną lady. Siedziała przed mą twarzą i kierowała bazą, która Wisła codziennie w dużym mieście. Dzisiaj pojawi się słońce nareszcie. Specjalne info dla uczniów chłopaków. Nastąpi dzisiaj wzmożona sprzedaż kwiatów. Dzisiaj pierwszy w Polsce McDonald's, jadłem to. Przed denominacją mamona, miałem ją. Warszawski koncert Mixy Box, byłem tam. Pierwszy w Warszawie Leroy, zrobiłem to. Kino chłopaki nie płaczą, byłem tam. Chwila trasa za trasą, byłem tam. Na przekrętniczym szlaku, byłem tam. Na całym świecie dzieciaku, byłem tam. Byłem tam, byłem tam, byłem tam. A ty gdzie byłeś wtedy? To wiesz sam.
Bierze nowy zapas, a ja zostaję z dzieckiem na podwórku. Dzwonię do typa, się jednak trochę spóźnię. Dzwonię do mami, mamo, mamo, ratunku. Wchodzę spóźniony, wewnątrz pół weekend. Szukam do góry. Siadam przy stole, negocjacje trwają. Pot mi się leje spod garnituru. Lej, królowie nocy piją, lej. Wypijmy za następny, może dobry dzień. Wypijmy za to wszystko, co jest w nas. Za to, co dobre kiedyś przyjdzie. Lej, królowie nocy piją, lej. Wypijmy za następny, może dobry dzień. Wypijmy za to wszystko, co jest w nas. Za to, co dobre kiedyś przyjdzie.
Wracając do mojej płyty, to to jest właśnie moja najnowsza, trzecia solowa płyta. I ja tutaj pierwszą piosenką z tej płyty jest piosenka Twarzą w twarz. Co ciekawe, do piosenki Twarzą w twarz nagrałem teledysk podróżniczy, który nagrałem podczas wycieczki do Australii na Nową Zelandię, którą odbyłem w 2015 roku. Dość długo ten klip nie wychodził, dlatego że kolega mi zmontował te moje nagrywki GoPro i myślałem, że może to będzie po prostu taka pamiątka z wakacji, ale ten montaż wyszedł tak fajnie, że pomyślałem, że to powinien być klip, ale nie miałem do tego piosenki. Więc już mając klip, zacząłem zastanawiać się nad piosenką, więc piosenka Twarzą w twarz, moi drodzy, napisana jest odwrotnie, czyli najpierw powstał wideoklip, a później dopiero powstała piosenka, czyli tekst do piosenki Twarzą w twarz pisałem patrząc na klip nagrany właśnie w Australii, w Nowej Zelandii. Byłem trochę w Cairns, nurkowałem na Wielkiej Rafie, przez kilka dni byłem w Sydney, a później pojechałem na Nową Zelandię, gdzie wziąłem motor i motorem objechałem obie wyspy. To by było na tyle, jeśli chodzi o trzecią płytę Sidney Polak.
Lubię ten stan, ja lubię ten stan. Ale piwo, kare, piwo, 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 kare, kare. Ale seks, kare, seks, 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 kare, kare. Ale muza, kare, muza, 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 kare, kare. Ale sieć, kare, sieć, piwo, seks, muza, kare. Ale piwo, kare, piwo, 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 kare, kare. Ale seks, kare, seks, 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 kare, kare. Ale muza, kare, muza, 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 kare, kare. Ale sieć, kare, sieć, piwo, seks, muza, kare.
Pogadajmy o historii, kto i jaki błąd popełnił, kto nas zdradził, kto oszukał, komu zabijemy wnuka, kto Żyda, kto jest Polak, czyja firma Coca-Cola. Z Szawełką jak ułani, sobie raz na górskiej pani, zajedziemy skwerek w parku, popraszonego barku, zdobędziemy nowe ziemię, wielka siła tutaj drzemie. Jak się zbudzi wilk, to nie naszych dziadów wina, bo jak pije Polak kocha, jak nie pijesz, to wynocha. Tak się pije tu na wschodzie, tak się pije tu na wschodzie, tak się pije tu na wschodzie, tak się pije tu na wschodzie. I wszyscy mocniej! Do góry! Moi drodzy, jeśli chodzi o muzykę polską, to w kraju jestem emisariuszem kultury polskiej na australijskiej ziemi. Mogę powiedzieć, że w naszym kraju w tej chwili się dzieje bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy. Zawsze Polska była postrzegana, czy tak mi się wydaje, że była krajem, gdzie muzyka była bardzo ważnym elementem. Nie tylko muzyka, ale też przede wszystkim tekst. Pamiętajmy o tym, że jesteśmy wszyscy wychowani w tradycji bogatego języka polskiego. Mamy w swojej historii mnóstwo tekściarzy, którzy pisali niesamowite teksty piosenek. Ja nie wiem, czy jest wiele krajów na świecie, które mogłyby się poszczycić takimi osobowościami. Musimy pamiętać o Jeremim Przyborze, musimy pamiętać o Kofcie, musimy pamiętać o Agnieszce Osieckiej, musimy pamiętać o Wojciechu Młynarskim, musimy pamiętać o Jacku Kaczmarskim, który pod koniec życia przeprowadził się w ogóle do Australii. I musimy pamiętać o wielu, wielu innych z tego nowego pokolenia. To oczywiście trzeba wymienić Kazika Staszewskiego, Korę, która niedawno odeszła, Muńka Staszczyka, wokalistę z mojego zespołu macierzystego T.LOVE. I teraz nowi tekściarze, jest Grabarz ze Strachów na Lachów i z Piżamy Porno, który jest świetnym, świetnym tekściarzem, jest Pablo Pawo, no i jest Sidney Polak gdzieś tam na obrzeżach tego wszystkiego. Też chciałbym być zaliczany do ludzi, którzy starają się pisać o ważko po prostu, starają się pisać, nie pisać piosenek o niczym, tylko w tych tekstach zawierać jakieś przekazy, jakieś opowieści, jakieś sentencje, jakieś ważne obserwacje. Także jeśli chodzi o muzykę popularną, to w Polsce teraz jest mnóstwo nowych zjawisk. Najbardziej popularnym w tej chwili jest Dawid Podsiadło, chłopak, który w tej chwili ma, nie wiem, chyba 23 lata. Jest po jakimś tam talent show, ale to nie ma znaczenia, dlatego że w jego przypadku talent show mu tylko pomogło, a nie przeszkodziło w jego karierze. Stał się bardzo znany, przede wszystkim dlatego, że jest po prostu bardzo, bardzo muzykalnym chłopakiem. Ma fajne wyczucie stylu, te jego płyty są smaczne, to jest naprawdę pop rock na takim bardzo wysokim poziomie, można powiedzieć międzynarodowym. Gdyby Dawid śpiewał po angielsku, to myślę, że miałby szansę zostać gwiazdą międzynarodową. Oprócz Dawida jest Organek, który jest bardzo fajnym wykonawcą rockowym. Oprócz Organka jest Zalewski, Krzysztof Zalewski, który fajnie śpiewa Niemena. Oni we trzech zrobili bardzo znaczący przebój w ostatnim czasie na polskim rynku. Już nie pamiętam tytułu, ale to chodziło o taką trasę, która się nazywała Męskie Granie, sponsorowana przez jeden z ważniejszych browarów w Polsce. Oprócz tego jest na obrzeżach tego gdzieś jest Cortez, który też jest teraz bardzo popularnym artystą, radzę sprawdzić, szczególnie takie starsze dziewczyny kochają się w Cortezie. Cortez robi taką balladowy nastrój na wieczory z winem. Do tego można wymienić absolutny hit ostatnich miesięcy, czyli Pawła Domagałę. Paweł Domagała, który jest produkowany przez mojego serdecznego kolegę Łukasza Borowieckiego. To jest aktor znany z kilku komedii romantycznych i z kilku seriali polskich, natomiast jest to ewenement w tym sensie, że jako aktor bardzo fajnie się zmierzył z twórczością muzyczną, ma swoje piosenki, pisze swoje teksty.
No, ma ewidentny sukces, zapełnia ogromne sale i bardzo fajne, bardzo, bardzo fajnie te jego płyty wchodzą w ludzi. Ludzie po prostu, szczególnie dziewczyny, uwielbiają Pawła Domagałę. Cóż mogę powiedzieć, hip-hop polski jest po prostu absolutnie w rewelacyjnym teraz, w rewelacyjnej formie. Jest mnóstwo hip-hopowców, którzy sprzedają ogromne ilości płyt i CD, i analogowych. Jest Paluch, jest Kękę, jest przede wszystkim Taco na Fide. To jest połączenie dwóch raperów, Taco Hemingwaya i Quebo na Fide. Musicie sprawdzić Taco Hemingwaya, sprawdźcie Quebo na Fide. To jest absolutnie nowa fala polskiego hip-hopu, oparta już o brzmienia zachodnie, oparta o takie bardzo nowoczesne brzmienia trapowe trochę i tak dalej. Także sprawdźcie polski hip-hop. Na tym tle jakoś gdzieś tam, gdzieś po boczu też jest muzyka reggae, która też sobie całkiem nieźle radzi. Są fajni nowi wokaliści, jest Messiah, którego serdecznie pozdrawiam, który fajne rzeczy robi. Jest Damian Syjon Fam, jest naprawdę kilka, kilka fajnych zespołów. I do tego jest oczywiście cała paleta poprokowych brzmień, rockowych brzmień. Jest Nocny Kochanek, heavy metal, który jest w stylu Iron Maiden, bardzo taki oldschoolowy styl, który jest teraz też bardzo popularny. No a wszystkie te zespoły gromadzą się na najfajniejszym festiwalu, który odbywa się w Polsce, na Poland Rock Festival każdego lata. Wielkie, ogromne przedsięwzięcie, ponad 300 tysięcy ludzi na polu namiotowym, ogromna rzesza ludzi. Ja też tam będę w tym roku grał, także jestem mega szczęśliwy. To tyle od Sidneya Polaka.
Nie znam wszystkich jego twarzy, to prawda, że nie umiem tego zważyć. Są miejsca, w których powracają wspomnienia. Są miejsca, których ciężko nie wymieniać, kamienie, które widziały tak wiele, powietrze pachnące niedorzecznie. Warszawa taka jaka jest, taka jest. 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 Stolica kraju, republiki banałów. Stolica kraju na Europie skraju, to fakty. Nie mam przecież gadania, to myśli, które teraz chcę już dziś. Gdy stoję w korku, widzę same zimne twarze. Wszyscy są twardzi i nie chcą się obnażyć. Gonitwa bez początku i końca, 8 minut. Leci światło ze słońca. Warszawa taka jaka jest, taka jest. Warszawa taka jaka jest, taka jest. Warszawa taka jaka jest, taka jest. Warszawa taka jaka jest. W tym mieście żyję, w tym mieście piję, czuję w mieście żyję, piję, czuję, piję, nic nie jeśli to wszystko zniknie, okej, spoko, może szybko przyjdzie. Chciałbym naciskać play, stop jak w boksach. Ręce szybko przyklei, to chcę tu zostać, wiem, wierzę wciąż, więc jestem ryzykantem, ale wiem, że ten świat jest Kidilandem, ej. Nie ufam tym, co mówią, często więc najpierw coś chcę później, patrząc zmienią z nami.
Tracą chwilę, myślą, że są twardzi. Czas przeminął, znów wrócimy na tarczę, znów myślimy jak tamci znów. Czas przeminął, że jestem starszy, mam coś garści, to jest nasze kino. Boże, chciałbym zatrzymać czas tyle razy w życiu i wiesz co chcę teraz? Bez kitu. Otwieram wino ze swoją dziewczyną i wszyscy razem! Chciałbym, żeby ten czas nie przeminął. Dokładnie tak. Otwieram wino ze swoją dziewczyną. Jeszcze mocniej wysilić. Pokażcie Polakom w kraju, że nikt was tutaj nie zakasuje. Uwaga, zbierajcie siły. Koncert w Sydney 2019 rok. Piękne obrazki spod sceny. Uwaga, moi drodzy, wszyscy na mój znak. Sidney Polak. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery! I wszyscy do góry! Znowu krótkie dni, nie poradzisz nic, nie ma słońca, mży, nie opinii. Znowu czujesz, że tak daleko jest miejsce, w którym teraz właśnie chciałbyś być. Każdy człowiek ma tak samo, wiem. Najpierw śni, a później goni sen. Każdy człowiek ma tak samo, wiem. Ale proszę cię, nie poddawaj się, tylko zwolnij dziś. Zwolnij, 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 zwolnij dziś. Tylko zwolnij dziś. Zwolnij, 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 zwolnij dziś. Mówi, naukowy dyskurs prowadzili o tym, że jeden jest mądry, a drugi nie, i że nie ma na świecie alkoholu idealnego. Po każdym alkoholu czuje się coś złego. In toto orbe tegarum non sunt alcohola perfecta. Jestem po piwie pustą butelką. Mam wszystko, mam szyjkę, mam denko, kolorową naklejką stykam się z inną po piwie pustą butelką. Stoimy razem w śmietniku i czekamy na czarter na wysypisko. Tak mało czasu zostało, żeby opowiedzieć, co się wczoraj działo. Jestem po piwie pustą butelką. Mam wszystko, mam szyjkę, mam denko, kolorową naklejką stykam się z inną po piwie pustą butelką. Stoimy razem w śmietniku i czekamy na czarter na wysypisko. Tak mało czasu zostało, żeby opowiedzieć, co się wczoraj działo. Kochana mamo, piszę do ciebie nie wiem, który w życiu list.
Zwiałaś za granicę, komunizm właśnie prysł. Od tamtej pory Polska skończyła prawie już 30 lat. Teraz jest dorosła, dorosła jak psia mać. Nie wracaj tu, hej mamo, nie. Choć w parku pachnie świeżym bzem, najlepiej tu smakuje chleb. Nie wracaj, mamo, jeszcze. Gdy padał tu komunizm, wszyscy myśleli, że tu będzie raj. Wystarczy się obudzić, a wolność będzie wow. Tymczasem zwykli ludzie, jak byli biedni, dalej biedni są. Tylko ci na górze śmieją się wszystkim w głos. Nie wracaj tu, hej mamo, nie. Choć w parku pachnie świeżym bzem, najlepiej tu smakuje chleb. Ten kraj jest cichy jeszcze.
Któryś miast i tak dalej. Mam nadzieję, że jesteście tutaj szczęśliwi, że znaleźliście tutaj swoje szczęście, to prawda? Jest okej? To super, to bardzo fajnie, to się cieszymy. Pamiętajcie o tym, żeby nigdy nie wyzbyć się polskości, żeby uczyć dzieci po polsku, żeby poświęcać czas na polską kulturę, okej? Żeby być dumnym z tego, że jesteśmy Polakami wszyscy. Naprawdę, to jest wielka sprawa. Ja naprawdę o tym bardziej to czuję, kiedy jestem za granicą i gramy dla Polonii. To jest to super uczucie, kiedy ludzie tak fajnie reagują jak wy. Także z wielkimi podziękowaniami dla wszystkich w tym klubie, dla was, że wpadliście, że zagramy teraz ostatnią piosenkę pod tytułem Chomiczówka.
Chomiczówka, chomiczówka, pierwsze wino, pierwsza wódka. Chomiczówka, chomiczówka, pierwsza dziewczyna, pierwsza lówka. Pierwsze imprezy, chlanie na balkonach, pierwsze próby z zespołem rockowym, pierwsze o życiu poważne rozmowy, pierwsze pomysły, co tu dalej robić, pierwsze porażki, pierwsze sukcesy, pierwsze życiowe, prawdziwe stresy, pierwsze zazdrości, pierwsze miłości, pierwsze podwórko, dane kości, pierwsze papierosy przy automacie, pierwsze pornosy w czyjejś Pierwsza śmierć widziana na własne oczy. Chomiczówka, chomiczówka, pierwsza dziewczyna, pierwsza wódka. Chomiczówka, chomiczówka, pierwsza motorynka, sztuka, nówka, pierwsza saletra, asfaltu wybuchy, pierwszy szpan na zagraniczne ciuchy. Największy pozytyw płynie jednak z tego, że wszystko, czego zaznasz, powraca cię, kolego. Dlatego muszę przyznać dzisiaj nie bez satysfakcji, że nie przeżyłeś nawet jednej setnej akcji, których to świadkiem byłem osobiście. Mój kartą na czwórkach, spotkanie czołgów w mieście, pierwsza pielgrzymka papieża, byłem tam, największe strajki wybrzeża, przez ojczyznę kostki, jebany reżim żałosny, pamiętam to, Leninowskie pokwity, byłem tam, koncert Łożniki, byłem tam, pierwsze wybory czerwcowe, byłem tam, sam się złamany na Strachowie, byłem tam, byłem tam, byłem tam, byłem tam, a ty gdzie byłeś wtedy? To i sam, chcę za to wypić możemy, a jakże, 30 tysięcy piw, miałem kartę, byłem tam, byłem tam, byłem tam, a ty gdzie byłeś wtedy? To i sam, chcę za to wypić możemy, a jakże, 30 tysięcy piw, miałem kartę, pierwszy w Polsce McDonald's, miałem to, przed denominacją Mamona, miałem ją, warszawski koncert Visitors, byłem tam, pierwszy w Warszawie Lider, zrobiłem to, tylko chłopaki nie płaczą, byłem tam, Dilawu trasa za trasą, byłem tam, na przemytniczym szlaku, byłem tam, na całym świecie, dzieciaku, byłem tam, byłem tam, byłem tam, byłem tam, a ty gdzie byłeś wtedy? To i sam, chcę za to wypić możemy, a jakże, 30 tysięcy piw, miałem kartę, byłem tam, byłem tam, byłem tam, a ty gdzie byłeś? I otwieram wino z nią. Robię co umiem, mam co lubię, mam miłość z nią. I wiesz, nawet jeśli jutro wszystko zniknie, okej, spoko, może szybko przyjdzie. Chciałbym naciekać w rejsowniach, w boksach. Jak coś się dobrze klei, to chcę tu zostać, wiem, wierzę wciąż, więc jestem ryzykantem, ale wiem, że ten świat jest Filanem. Nie ufam tym, co mówią. Często tym najpierw coś cenią, później czas miną z nami. Tracą chwilę, myślą, że są twardzi. Czas przeminął, znów wrócimy na tamci, znów myślimy jak tamci znów. Czas przeminął, dziś wystarczy nam coś garści, to jest nasz epilog. Boże, chciałbym zatrzymać czas tyle razy w życiu. I wiesz co ja chcę teraz? Bez kitu. Otwieram wino ze swoją dziewczyną. I wszyscy! Chciałbym, żeby ten czas nie przeminął. Otwieram wino ze swoją dziewczyną. Chciałbym, żeby ten czas nie przeminął, nigdy nie przeminął, nigdy nie przeminął. Otwieram wino ze swoją dziewczyną.
A na koniec piosenka, niespodzianka. Utwór, do którego zrobiłem muzykę, ale nie napisałem tekstu. I cała tancbuda do góry! Zabieram cię do baru, będzie 8-0 dla mnie. Zakładamy się, że Polska pokona Anglię. Drugi stron, trzeci stron, rozmawiamy bez wytchnienia o uczuciu, które jest najlepsze bez wątpienia. Świetnie! I naprawdę wszyscy razem. Prostych słów się boi, największy nawet twardziel. Proste słowa z gardła nie chcą wyjść najbardziej. Mówią, że mnie kochasz i że mną nie wzgardzisz. Prawdziwa moja miłość nazywa się Irish, nazywa się Irish, nazywa się Irish. Słuchajcie, moi drodzy, to by było na tyle.